Witajcie, witam i zapraszam na kolejne spotkanie w mrocznych klimatach, a dzisiaj porozmawiamy o ciemności, a raczej o lęku przed ciemnością. Wiele osób panicznie boi się właśnie tej ciemności. A dlaczego strach przed ciemnością tak bardzo nas wszystkich paraliżuje? Dochodzi do tego, że wiele osób nie jest w stanie zasnąć bez włączonej lampki, a czasem i telewizora. Te osoby za żadne skarby też nie wychodzą w nocy ze swoich domów. Ciemności boimy się głównie w dzieciństwie, ale jeśli lęk ten zostaje z nami i przechodzi w dorosłe życie, to zaczyna nam to utrudniać prawidłowe funkcjonowanie. Taki lęk ma nawet swoją nazwę i nazywa się to nyktofobia. Nyktofobia to lęk związany z ciemnością. To patologiczny strach właśnie związany z ciemnością. Kilka dni temu prosiłem widzów o to, aby opisali swoje doświadczenia w tym temacie. Oto co oni napisali. Pani Ewa od małego wolała spać przy zapalonym świetle, bo męczyły ją koszmary. Kiedy zaczynałam zasypiać, śnił mi się kiedyś obejrzany horror Laleczka Chucky, pisze pani Ewa. Kiedy tylko zamykałam oczy, widziałam tę paskudną lalkę. To było nie do zniesienia. Ten horror trwał od wielu lat, dodaje pani Ewa. I kolejny list naszego widza w tym samym temacie. Pisze on tak. Ja od dziecka bałem się ciemnych pomieszczeń. Kiedyś jak rodzice wychodzili do pracy na popołudnie, to rozświetlałem praktycznie wszystkie pomieszczenia w naszym domu. Dom był duży, to i pewnie to trochę kosztowało. Odkąd pamiętam, zawsze bałem się ciemności. Nigdy nie chodziłem wieczorami na cmentarz. Dla mnie to strach. W takich miejscach odczuwałem zagrożenie, że ktoś może wyjść zza krzaka, zza murku czy zza grobu i zrobić mi krzywdę. Nie potrafię tego opanować, dodaje pan Tomasz z Grudziądza, który podzielił się z nami swoimi przeżyciami. Najbardziej ciemności obawiają się dzieci, a w zasadzie nie obawiają się tej samej ciemności tyle, co czyhających tam duchów, potworów i tym podobnych, których istnienie dopowiada nam wyobraźnia. Ma to oczywiście związek z bajkami, jakie oglądały w dzieciństwie, czy też w telewizji lub w kinie. Jeśli chodzi o osoby dorosłe, to zamiast fantastycznych stworzeń. Możemy obawiać się ciemności ze względu na lęk przed napadem rabunkowym, czy też brak widocznych ukształtowań terenu. Większość dorosłych potrafi jednak przejść nad tymi obawami do porządku dziennego, w przeciwieństwie do cierpiących na nyktofobię, dla których strach przed ciemnością jest właśnie paraliżujący. Eksperci uważają, że lęk przed ciemnością bierze się między innymi po pierwsze z niewłaściwie przepracowanego lęku przed ciemnością pochodzącym z dzieciństwa. W takim przypadku dorosły w pewnym sensie nigdy nie przestaje bać się tej ciemności, zazwyczaj dlatego, że rodzice nie pomogli mu w należyty sposób oswoić się właśnie z tym światem ciemnym. A po drugie, traumatyczne doświadczenie związane z ciemnością może pochodzić zarówno z dzieciństwa, w wyniku na przykład, nie wiem, bycia zamkniętym w ciemności przez rodziców za karę w jakimś pomieszczeniu, jak i powstać już normalnie w dorosłym życiu, jeżeli ktoś przykładowo został napadnięty w jakimś ciemnym zaułku. Gdy już dojdzie do sytuacji, w której osoba, która odczuwa lęk przed ciemnością, znajdzie się w ciemnym miejscu, może dojść do silnego ataku paniki. Pojawiają się wtedy przyspieszone tętno, trudności w oddychaniu, dreszcze, a nawet nudności. Może to również doprowadzić do utraty przytomności. Jestem ciekawy, czy Wy również macie takie doświadczenia związane z lękiem przed ciemnością. Piszcie w komentarzu, jakie Wy macie doświadczenia. Jeśli chcecie podpowiedzieć tematy kolejnych naszych audycji, piszcie do mojego maila krzysztof.dega@wp.pl. Ten adres znajdziecie również w opisie tego filmu. Zapraszam również do subskrypcji, lajkowania i komentowania i udostępniania na swoim profilu na mediach społecznościowych. A dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam i do zobaczenia.